Problemem, który teraz budzi dużo emocji wśród prawników, ale też praktyków prawa pracy, to jest kwestia ograniczeń wysokości świadczeń na podstawie artykułu piętnaście G D tak zwanej ustawy covidowej. Chodzi o, o znaną wielu osobom ustawę z dnia drugiego marca dwutysięcznego roku o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych, czyli taki długi i dość skomplikowany tytuł, podobnie jak zapisy tej ustawy. I kontrowersje interpretacyjne i dość mocne spory budzi artykuł piętnaście G D tej ustawy. Przybliżając go tak prostymi słowami, w tym zapisie chodzi o to, że w stanie, w okresie obowiązywania stanu zagrożenia epidemicznego lub stanu epidemii w związku z COVID dziewiętnaście, jeżeli chodzi o wysokość odpraw, odszkodowań lub innych świadczeń pieniężnych wypłacanych przez pracodawcę pracownikowi w związku z rozwiązaniem umowy o pracę, jeżeli przepisy przewidują obowiązek wypłacenia takiego świadczenia, stosuje się limit z tego przepisu, który wynosi dziesięciokrotność minimalnego wynagrodzenia za pracę ustalanego na podstawie przepisów o minimalnym wynagrodzeniu za pracę. O co chodzi? Tam w tym przepisie pracodawca, która spełnia przesłanki, czyli występuje u niego spadek obrotów gospodarczych w związku z COVID lub istotny wzrost obciążenia funduszu wynagrodzeń, może, nie musi, zastosować limit wypłacanych odpraw, odszkodowań związanych ze zwolnieniami z powodu COVID. I to jest trochę zaskoczenie dla pracowników, bo pracownicy, którzy są na przykład no, na ich nieszczęście zwalniani w okresie pandemii, w okresie stanu zagrożenia epidemicznego, obecnie stanu epidemii, mają napisane w wypowiedzeniach, że ich odprawy limituje się właśnie do kwoty dziesięciokrotności minimalnego wynagrodzenia na podstawie tego przepisu. Jest to duże zdziwienie, bo jeszcze na przykład pracownicy zwalniani w okresie przed epidemią takiego limitu nie mieli. I obecnie ta kwota wynosi dwadzieścia osiem tysięcy brutto. Co interesujące, ten przepis stosuje się również do umów cywilnoprawnych, nie tylko umów o pracę, czyli do umów zlecenia, umów o świadczenie usług, umów o dzieło lub innych tutaj umów wynikających z kodeksu cywilnego z wyłączeniem umowy agencyjnej. Więc tutaj często się o tym za-, zapomina, a jednak ta limitacja może być zastosowana na przykład przez zleceniodawcę wobec zleceniobiorcy. I pierwsza kontrowersja to jest taka, czy to ma, ten, ten limit ma być zastosowany do wszystkich świadczeń razem, czyli jeżeli na przykład pracownikowi przysługują dwie odprawy, to ten limit stosuje się do podliczenia tych odpraw razem, czy do poszczególnych odpraw czy świadczeń oddzielnie. Tu był duży spór, niektórzy przyjmowali, że z uwagi na treść tego przepisu należy zliczyć te, te przysługujące pracownikowi odprawy świadczenia i dopiero wtedy zastosować limit.
Ministerstwo Pracy i część tutaj komentatorów wskazała, że ta wprowadzona maksymalna wysokość odprawy odszkodowania oraz innego tego świadczenia wypłaconego w związku z rozwiązaniem umowy stosuje się odrębnie do poszczególnych świadczeń. To znaczy, że jeżeli otrzymuje ten pracownik dwie odprawy, to ten limit stosuje się do dwóch odpraw, a nie dwóch odpraw łącznie zliczonych. Czyli zatem stosowanie przepisu, stosowanie limitu następuje oddzielnie. Ministerstwo wskazało, że w przepisie użyto liczby pojedynczej, a nie mnogiej i że gdyby ustawodawca chciał przewidzieć, że ten limit ma mieć zastosowanie do wszystkich świadczeń łącznie, to by to wskazał. Skoro tak nie jest, należy to limitowanie stosować oddzielnie. No jest to interpretacja na korzyść pracowników i też zleceniobiorców lub innych osób związanych umowami cywilnoprawnymi wymienionymi w tym przepisie. Oczywiście to trzeba zastrzec, że jaka będzie interpretacja ostateczna, ustali sądownictwo przyszłości, czyli za parę lat od wejścia w życie tego przepisu. Drugi problem, bardziej istotny, to jest kwestia, czy ten limit stosuje się również do odszkodowania przyznawanego przez sądy pracy z tytułu niezgodnego z prawem lub nieuzasadnionego rozwiązania umowy o pracę. No bo zdarzały się przypadki, że po wprowadzeniu epidemii pracodawca zwalniał z powodu COVID pracowników i na przykład zrobił to mailem bez bezpiecznego podpisu elektronicznego, czyli w zwykłym, zwykłej formie mailowej. Co powodowało, że musiał wypłacić odprawę, no bo na przykład podlegał tak zwanej ustawie o zwolnieniach grupowych i odprawa musiała być wypłacona, ale jednocześnie pracownik występował do sądu, wskazując na ten brak formalny tego wypowiedzenia, czyli nie forma pisemna, nie forma elektroniczna, tylko zwykły e-mail. No i co wtedy? Czy takie roszczenie o odszkodowanie pracownika za bezprawne, niezgodne z kodeksem pracy rozwiązanie umowy podlega limitowi, czy też nie? Była tutaj, był tutaj spór i część komentatorów przyzna, przyznawała, że skoro w przepisie mowa o odszkodowaniu, no to też ten limit powinien być prowadzony odnośnie tych odszkodowań za bezprawne rozwiązanie umowy o pracy, czyli z tym błędem na przykład formalnym. Ale interpretacja ministerstwa, która też się pojawiła i która też no, jest uznawana, jest następująca. To znaczy ministerstwo przyjęło, że skoro jest to sankcja ustalana na podstawie przepisów kodeksu pracy, ale przez sąd, czyli w wyroku sądowym, jest to sankcja za bezprawne działanie prawa pracy, znaczy naruszenia prawa pracy, to nie można tego działania premiować. I te, z tych względów ten limit nie będzie miał zastosowania do właśnie przypadków odszkodowań zasądzonych przez sądy pracy w związku z bezprawnym rozwiązaniem umowy, czyli naruszeniem wymogów formalnych. Tutaj ministerstwo wskazało, że jest pewna odmienność między odprawą, którą się wypłaca w związku ze zwolnieniem na podstawie ustawy o zwolnieniach grupowych, a taką sankcją, sankcją wynikającą z kodeksu pracy i z wyroku sądowego sądu pracy. Oczywiście, tak jak w przypadku pierwszego problemu, to czy w jakim, w jakim kierunku pójdzie orzecznictwo i jak to będzie ostatecznie interpretowane, no to jest sprawa kilku następnych lat, pewnie nie jednego wyroku Sądu Najwyższego.